Decydują. Całuj.
A właśnie teraz jesteś taki mądry?
Całuj, kurwa.
Okej. Zamknij pizdę.
Całuj to, kurwa.
Jak mi powiesz, dlaczego, czym się różni pasztet od pasztetowej, od razu nie rozmawiam z tobą.
Całuj, kurwa.
Nie, odpowiedz na to pytanie.
Całuj.
Paula! Nie śpi!
Pocałujesz, to będziemy rozmawiać.
Nie.
Paula!
Czym się różni pasztet od pasztetowej?
Paula!
Pocałujesz, to będziemy rozmawiać.
Nie, odpowiedz.
Pocałujesz, to będziemy rozmawiać.
No odpowiedz mi, czym się różni pasztet od pasztetowej?
Pocałujesz, to będziemy rozmawiać.
No, od, a myślałeś kiedyś nad tym?
C dziewięć dwa R.
Pocałujesz, to będziemy rozmawiać.
Paula, nie śpi.
To jego żona jakaś, kurwa?
Pucci!
Pasztetowa żona paszteta.
No tak.
No, bo tak.
To czym to się różni?
Pucci, obudź Paulę!
No bo pasztetowa to jest żona paszteta, no.
A czemu nie dziewczyna?
Kurwa, no a jak ma być, no?
Albo narzeczona. Pasztetowa. Ona.
Jak jest na przykład Nowak i jego żona się nazywa Nowakowa, no tak się mówi.
Nie, jego żona też się nazywa Nowa. Akurat tego, no akurat tego nazwiska się nie wymieniam.
Ale na wioskach tak się mówi, no.
Widzisz? A, a, ja nie, a ja niby bez szkoły, nie?
Dobra, całuj!
Bo patrz tylko, bo bułki na śniadanie miał.
Jak ty kurwa przy szkole kończyłeś wieczorowo. Całuj.
Jak ja z mopsu dostawałem posiłki, debilu.
No, tak dostajesz. <laughs> Ty kurwa przy szkole musiałeś wieczorowo kończyć. Jaki ty mój głąbem być.
Współczuję. Kocham mamę, a gruby jestem.
<laughs>
Ty co? Jakbym był warzywem, to bym był naleśnikiem.
cztery F Junior. pięć złotych.
Jaki
Pasztet jest produktem lepszym jakościowo, zrobionym z masy mięsnej oraz podrobów. Pasztetowa, zwana także kiszką, wykonywana jest przede wszystkim z podrobów oraz skórek wieprzowych lub drobiowych i tłuszczu, rzadziej z olei.
A ty?
No, żeś się dowiedział kurwa czegoś. Dzięki.
O kim on mówił?
Widzisz? YouTube Shore uczy i bawi.
Uczciwa.
Kim?
YouTube Shore uczy i bawi.
Mów.
Paula idzie spać?
Jak ja bym był warzywem?
Ej! No tylko nie na balkon, kurwa.
Fanoli z Lublina.
On nie może powiedzieć.
pięć złotych.
Całuj to, kurwa.
Ola, jak można się z tobą ogarnąć? Chciałbym ci tak pizdę do kości wylizać, jak jeszcze nigdy nie miałaś razem z drugą bułką, a później do pyszczka załadować.
Mordo, ja mam kurwa dziewczynę i ci nie dam.
Ja już wytrzymałam każde szkło, każde szkło w tygodniu.
O tobie? Okej. Słyszysz?
Ale po co łazisz na bosaka, no?
Ej, a tak szczerze teraz, nie?
No.
Jakbym był warzywem, bym był naleśnikiem z, z, z serem i, i z, ze szpinakiem i, i z kurczakiem, a ty?
Chyba posiłkiem, a nie warzywem.
Nie no, tak jak on mówi, tak nie pocałuję.
Amor Patrie. pięćdziesiąt złotych.
No.
Całuj kurwa.
Tłum tego żąda.
A
Zgodnie z tym, co
Kurwa, dajcie mi kurwa klapki, kurwa.
jesteś w stanie mnie...
Przywitaj się
Dzięki za... Co?
Paulę.
Ćpasza. pięć złotych.
Wiem, przepraszam.
Olka już jest tak naćpana, że aż mi
Paula!
Ja kurwa zapierdalam chyba każdemu klapki.
ciebie żal tępaku. Pol z kanapy.
Do spania.
Ćpasza, nie idę
Czyli promo tego typu.
Miłość na bosaka, tu tylko od bosaka.
Kurwa, staram się kurde ogarnąć.
Ola, ile masz lat? Mam dwadzieścia jeden lat.
Ty, Sfer. Słyszysz? Jak można... Nie, wróć.
Dawid Koks. pięć złotych. Nie schylaj się za duso, bo na dziecko to źle wpływa. Pamiętaj, że musisz jeszcze kupić perukę przez powrotem z projektu, bo wasza córka nie pozna mamy.
No kurwa, bo se ogarnę klapki, kurwa.
A wiadomo, że Kasjusz w waszym związku ma większe jądra. Po chrzestnym.
Zoken laczem, zoken, zoken lacze, ej!
Co?
To odpowiedz mi w końcu, kurwa, słyszysz, że ty nie rozumiesz po szwedzku?
Nic, że miłość na bosaka, to jest przykład. Po szwedzku?
Jakbyś, no, jakbyś był warzywem, to jakim? Ja bym był naleśnikiem ze szczypiorkiem i... i koksem, i...
Ale to nie jest warzywo,
kurczakiem, i szpinakiem.
Włosik.
kurwa.
pięć złotych.
No to i kurwa mówię, dlatego się pytam.
Masz takie kurwiki w oczach, ze masakra. Jeden telefon i jestem po ciebie dziś, gwiazdka, na pewno byś była bardziej zadowolona niż tam.
Czy ja?
Możesz być kurwa marchewką, ogórkiem, ale nie naleśnikiem.
Spójrz mi w oczy.
Nie możesz być naleśnikiem.
Olga, ja bym chciała.
Wypij to sobie z głowy.
Ty nie rozumiesz prostego pytania.
Paula mi się...
No wybierz sobie jedno warzywo i mi odpowiedz.
Amorfatie. pięć złotych.
Ale naleśnik to nie jest warzywo, tak.
Ola jest znienacka.
A mąka z czego jest?
Mąka?
No, z trutni.
Ale...
A truteń?
Dobra, ale naleśnik to jest towar.
To towar.
Przetworzony.
Kto?
Naleśnik.
No, do...
To nie jest postprodukt.
<laughs> Teraz jest postpro... postprodukcja na streamie. A ty kim jesteś? Jakim? Skąd jest mąka? Ze skrobi ziemniaczanej.
Dobra, powiem.
A ziemniak czym jest?
Ale to...
Warzywem.
O.
Czyli jest z ziemi. Ziemia dla ziemniaków, kuchenka dla gazówek.
Nie, Dawid, to już nie jest dyskusja.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem,
Bo ty nie rozumiesz genezy, kurwa, naleśnika. Jakbyś się wgłębił trochę w ziemię,
Bandyta! Siema!
A wolisz naleśnika z
to...
Siema, Lublin!
dżemem czy na przykład z serem?
No z kurczakiem i z szpinakiem.
A, czyli na słono.
Nie, normalnie.
Okej.
Nie, ale z... No widzisz, bo skrobia ziemniaczana to jest kurwa z ziemniaków. A jak się skrobie... Jak os...
Ja?
obierałeś kiedyś ziemniaka?
Ja? Czy Paula?
Nie, nigdy w życiu ziemniaka nie.
No i jak skrobiesz, to się robi skórka i to jest skrobia. No i kurwa to są... Dlatego się robi naleśniki, normalnie jest warzywem naleśnik.
Ala!
Hala ma kota, a kot to jest świnia.
Ala, chodź do nas!
Kurwa, jak możemy cipę. No już idzie, zobaczył. Przecież ona przyszła w majtkach, ty lecisz.
Nie mogę zobaczyć e,
Kurwa, ona przyszła w koszuli nocnej. Widziałeś? No nie no, brzuch, bo gruby. Alicja przyszła w koszuli nocnej, a kurwa Puczyński od razu poleciał. Myśli, że mu da.
Z wężu.
Tam zwęszył, kurwa, ty. Młody jest, kurwa, szuka seksu.
Przyszło nie wiedzą, że ja żartuję. Puczy jest fajny, bardzo go lubię.
Pucci jest spoko, nie?
No. Ale szuka seksu.
Kto lubi Pucciego?
Jego nienawidzę. To! Kurwa, nie. Jak samiec lata za samicą, to jest przykro mi.
Ale nie powinno być tak właśnie?
Nie, jest równowaga.
Uważasz, że powinno być na odwrót?
No za... Y... Powinno być tak, że normalnie. Samica z, z nim, znaczy się razem powinni się szukać. A później zobaczył, kurwa, kawałek majtka, wstał od razu, pobiegł. Nieważne, nic.
Majtka.
No, tylko uda.
Uda?
Dwa.
Myślisz, że to zadziałało?
A co, a nie, a nie było tak?
Po prostu chciałem ogarnąć, bo nie
Zabierzcie mnie, zabierzcie mnie, proszę cię, bo...
Ja jestem z Zawiercia. Hm. Wiecie, co jest najlepsze? Że człowiek jest stworzony do takiego czegoś, że jara go to, co jest niedostępne albo trudne do zdobycia.
To znaczy?
To znaczy na przykład y, im bardziej na przykład im bardziej Puczyńskiemu spierdala Paulina, to on bardziej ją chce.
Ale to nie jest tak, że ona mu ucieka.
Ale ja rozumiem.
To jest tak, że ona jest najebana w chuj. No.
Ale tak jest y, naukowo stwierdzone. Albo gonisz króliczka, albo króliczek goni ciebie.
To znaczy, jeśli...
Odwrócona psychologia.
To znaczy, jeśli dziewczyna goni chłopaka, to on nie ma prawa jej polubić?
Nie, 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 nie. Nie, to nie, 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 nie chodzi o to. I to nie jest też w każdych przypadkach. Ale w większości, nie, nie wiem, czy tak miałaś kiedyś w życiu, że y, jak coś łatwo przychodzi, to jest takie okej. Ale jak się o coś postarasz i po ciężkiej, no,
Tak, ale dla mnie najlepiej jest wtedy, kiedy coś jest takie niedostępne i takie, że musisz to ukrywać.
o tym mówię.
Wtedy to jest najlepszą opcją.
Tak samo jak są z, z dragami. Zakazany owoc smakuje najbardziej.
Dokładnie.
No.
No.
Właśnie. A Puczyński tego nie rozumie. Znaczy, może rozumie, ale nie wie, o co mu chodzi. On zobaczył dwa uda i kurwa zabrało go tak, że chuj.
Nie, nie chodziło o to. No chciała ogarnąć, nie.
sto procent. Co chciał ogarnąć? No i on chciał ogarnąć do łóżka.
No ona jest pijana po prostu, no i dlatego.
No ona... No ale... Nie. Koksu gra na zębach. Tak, na pewno. Takich zębów nie ma. Ej, Olka, widziałaś gdzieś mój ten? Koktajl?
Dobra.
Nie. Ten taki duży. A w... A w...
Nie, weź go sobie, ja nie piję.
A w... Nie, bo to nie był taki różowy był.
Nie wiem, to jest różowe.
To jest Coca-Cola.
Puczyński jest normalnie napalony na jakiś...
Dlaczego mi jest tak zimno? To okno
Puczyński rucha pewnie na dłużej. Nie, żartowałem, to Bucu pewnie.
No.
Nie. Stypa szorem. Olka, myślisz, że my jesteśmy stypiarzami?
Nie! My robimy nocne spanie. Która jest w ogóle godzina? Druga w nocy, czy tam trzecia? Ej, trzy... Tylko, ej, tylko my nie śpimy!
No mam zegarek! Nikt nie śpi.
No, wszyscy śpią, tylko nie my.
Mam zegarek!
Nikogo tu nie ma, tylko my. My jesteśmy odpowiedzialni za nocne spanie.
Nie! Ja jestem Nicole Kidman. Gruby zapierdolił ci drinka?
Mi, mi tak, mi za to.
Jak masz na drugie imię?
Zgadnij.
Jakub.
Tak ma na imię mój brat, tak ma na imię kurwa na imię mój brat, no.
Nie.
Nie, ma na imię Klara, drugie.
Klara?
No. Aleksandra Klara, no.
A czemu Aleksandra to Olka? Ola.
No nie, może tutaj mówić Aleksandra, tak no byłoby lepiej.
No okej. Ale czemu tak w ogóle jest?
E, nie wiem, tak się przyjęło już, ale możesz tak... Mo, możesz nie tak nie mówić do mnie.
Zastanawiałaś się kiedyś?
Ej! Włączyłam jakiś alarm.
O! Darek to Dariusz. A Łukasz to Mariusz.
A Alicja?
A twój stary to Zbigniew.
Ala?
Nie.
Ala?
Killer.
Ja znam killera.
Nie. Gdzieś tu był mój różowy drink.
To jest ten różowy.
A, ej, twist again.
A, to jest takie...
Nie rób tak. Alicja. O kurwa, normalne. Koksu, dawaj trójkąt. Nie mogę.
Nie, ja muszę do Patrysi jechać.
Mam męża.
Ja by...
Z Kasjuszem jestem w związku.
Alicja ma smaki na koks.
No nie wiem. Zimno mi strasznie, weź sobie zamknij to okno.
<laughs>
Ala, zamkniesz to okno? Nie. Zimno strasznie.
Co ty koksu puściłeś? Jaki twist? Wypijasz dropsa?
Co to jest drops?
Mm, zimno mi.
Gdzie jest mój drink?
Tu!
A znasz taką piosenkę tak.
Z kim mam pić?
Pili, pili drinki, jedli lody.
pięć złotych. Zapraszam na nowy stały serwer Live Solo i Duo Only Vanilla
Puci stary, a on młody.
Czemu wy do mnie
H T T P S
Do
Patrycja gadacie?
dwukropek baranek links kropka com ukośnik serwers ukośnik live ukośnik osiem cztery sześć trzy sześć pięć
basenu jak skakala, mordą dupą wychlapała.
Koksik?
cztery.
No.
Masz coś do mnie?
Szodzik, a nie koksik.
Ej, Pucci, masz jakieś, masz jakieś przykrycie, koc czy Coś tutaj?
Koksik.
Koc?
No jest tutaj jakiś?
Może jakiś koks?
Ale ja nie mam jego zegarka już.
Dawid Cox, Koks.
Koks,
Strąć
Nie.
zamknij ryj.
O kurwa,
Pięć
zegarek.
ale zjebałem.
złotych. Żartowałem, wreszcie jesteś sobą i pierdolisz te swoje bzdury od rzeczy.
Nie ma.
Dziękujemy, że w końcu łaskawie się najebałeś i jesteś zabawny. Jakby co na drugie mam Piotr, bo widzę, że chuj
Bandyta dwa, a kim ty kurwa jesteś?
Ej, mi się nogi przyklejają do podłogi.
cię to obchodzi. P S. Czy Puci zwęszył?
Wiewiór zjadł nuggetsa.
O, randyn, randyn.
Bandyta dwa! Niech tylko, niech tylko przyjadę do mojego miasta Lublin i tam się spotkamy.
Gdzieś.
Plac Litewski jeden.
Fly by S.
To, to jest czyjś drink?
Później.
To ktoś pije to? To nie.
Wiem, bo mówiła Julka, że ma kurwa nowego wujka, wujka kurwa, a ja w pracy tyram za dwóch. Ty przelewasz te pieniądze albo kupujesz se ciuch. Gdzie z tym kocem? Odejdź, bo rozpierdolisz drzwi. Nie wstyd ci, że Julka w domu tylko śpi? Że jej matka z innym frajerem jeździ furą? Nie myśl, że jesteś dupa, jesteś tylko domową kurą.
Bandyta dwa, nie zapraszam cię na randkę, tylko zapraszam cię na sparring.
Wiem! Masz mnie za durnia.
Przepraszam bardzo, czy bandyta, czy bandyta dwa przyjmuje moje
Czy ty jesteś normalny?
Tak.
zaproszenie na...
Tak! A twój brat poszedł spać. Stypiarz.
Julka idzie do swojego pokoju.
Jaka Julka?
Kurwa.
Ty.
Nie mam kurka.
Sowa.
Sowa Łukasz. Agi.
Koksu, czy może chcesz zapalić ze mną szlugę?
Ej, wiecie co jest najlepsze?
Co? Ty. No. Stypiarz. Ksywy, ksywy znał jednego. Zachodniopomorskiego, robiącego już od dziewięćdziesiątego dziewiątego.
To jest z Lublina.
Adrian ma na imię. Na streamach, na streamach trochę robi.
Nie drzyj mi się do ucha!
Jego brat starszy Stypiarz też mówi, że próbuje sił w gastronomii.
Nie drzyj mi się do ucha!
Wysiadł na wschodnim.
No jest.
Zadowolony, że za streama nie zapłacił stypiarzowy. Chuj, że kawał drogi siedział w kiblu pociągowym, walił kloce, miał zdrętwiałe nogi trochę,
Koks, wybierz mi to świnia dojebana, dojebany
Nie drzyj się!
ale cieszył, że siał całe polskie złote, proszę cię.
Ała!
Leko zarobiony, dzwonił do Puczyńskiego, mówił, nawijał, jakiś czas później pani Puczyński mu chuja w dupę wbijał. Miał takie... Kurwa.
Ja proponuję,
Ja proponuję, żebyś iść spać.
żebyś się...
Żeby, żebyś iść spać, do Mahona.
Stypiarz.
Ty jesteś normalny.
Paweł z Lublina.
<laughs> Wali mnie to.
pięć złotych.
Patrz na to.
Wiedziałem, Ola, że jesteś z Lublina, bo ja też. To co, chętna na tą minetkę?
Nie.
Ola cepa od koksa.